Skręć w lewo. Dotrzesz do miejsca docelowego. Jesteś na miejscu.
Siemano. Grzegorz.
Bartek, cześć.
Justyna.
Normalnie byś sobie usiadł i bym go podniósł, ale jesteś troszkę za ciężki, to nie wiem, czy bym cię uniósł. Dobra, na sety przednie. To, nigdy na kole nie jeździłeś, tak?
Nie.
Balance point, wiesz co to jest?
Wiem, co to jest, no.
No to to jest ten punkcik tutaj, w tym, o tak, teraz go ci przytrzymam. Już mogę nawet puścić ręce. On wtedy zawisa tak jakby w tym momencie, nie? Hamulec nożny, będziesz uczył handbrake'iem, tak? No to tak, palec wskazujący na sprzęgle, a środkowy na handbrake'u. Spróbujemy zaraz ci to jakoś podregulować może, żeby to tam siadło.
Pomóc ci coś?
Nie, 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 nie.
Nie daj radę.
Ja tutaj na spokojnie radę daję tylko. No i co? Gdy motocykl leci ci poza pion, czyli tu, to wtedy wciskasz nożny czy handbrake'a. Jeśli uczysz się na handbrake'u, to na handbrake'a musisz wcisnąć, widzisz? Leci ci tu, pyk, H B.
I przód, no.
I motocykl, motocykl ci wraca. Nie, nie, nie wciskaj dwóch hamulców na raz. Albo jeden, albo, albo drugi.
Mhm.
Jak się uczysz handbrake'em, to tylko handbrake'a wciskaj. To wiesz, spróbujemy zaraz ją podregulować tu, nie? Bo ona jest tak naprawdę nieużywana, nikogo nie uczy na handbrake'u, każdy chce na nożnym, no to można tu za chwilę podregulować to, żebyś to dostawał. No i co? Gdy motor ci leci tutaj, poza balance point, wtedy wciskasz któryś z hamulców, motocykl wraca ci na dół.
I gaz.
No i wtedy, no jak dasz w dobrym momencie gaz, to dalej dasz radę jechać w tym balance poincie. Nie bój się go, wiesz, wy, wynosić do góry, bo motocykl ci się, jak już nie zdążysz zahamować, to on ci po, po, po prostu tam, wiesz, oprze.
Mhm.
Oto. Panował się, przestraszył czy coś, to mam taki pilocik w każdej chwili, ja go zgaszę, to raczej się nie zabijesz, więc... No i co, teraz większość będzie w twoich rękach, musisz jeździć, próbować, będę chodził za tobą, będę ci jakieś tam rady dawał, nie bój się, dużo gazu.
Mhm. Dobra.
Gaz od chuja, strzał ze sprzęgła.
I ma być.
Dobra, i ma być.
A silnik.
Dobra, jeździ, próbuj. Tak środkiem jeździ, dobra?
Dobra.
Samym środeczkiem. Jak będziesz startował, to z miejsca, dobra?
Dobra.
Yy, tyłek oprzyj sobie z tyłu o to, tak, bo jak, bo jak będziesz na kole, to i tak yy, zjedziesz sobie, czyli już od razu sobie tak usiądź.
To, no. Dużo gazu?
No, prawie tu.
Kiedy puszczasz sprzęgło, musisz taki pas zrobić. No jak już dasz do góry, widzę, że się, wiesz, przestraszasz i nogi spuszczasz.
No.
To tak nie rób, nie? Bo, bo nawet jak, wiesz, przedobrzysz czy coś, siedź po prostu na tym sprzęcie, wiesz, nic się nie stanie. Gorzej jak sobie, wiesz, spuścisz gdzieś nogi niepotrzebnie.
Dobra.
Jak będziesz czuł już pompę na rękach, to sobie najlepiej odpocznij, bo jak już będziesz miał zmęczone ręce, to czasem, wiesz, możesz się puścić czy coś, nie?
Dobra.
Najlepiej sobie często robić takie, wiesz, kroczne. Wiemy ci to, żebyś sobie wyczuła mniej więcej, jak to jest, gdy jest motocykl tak wysoko. Siadaj. To na kole, na kole też nigdy nie jeździłaś, tak?
Już.
<laughs> Się uczę jeździć motocyklem.
Nigdy nie miałaś tak na wysokości koła, nie?
Nie, aż tak wysoko.
Czyli balance point nie wiesz, co to jest. To, to ci spróbuję jakoś to wytłumaczyć. Nie jest to takie proste do wytłumaczenia, ale balance point to jest takie, taki moment w jeździe na jednym kole, gdy motocykl tak jakby miał już lecieć na plecy, ale zawisa w takim, wiesz, balansie. Widzisz? Puszczam, patrz. Widzisz? To jest balance point, nie?
Mhm.
W tym miejscu to jest przed balance pointem i żeby do niego dojść, to musisz manetą kręcić, już więcej dać mu gazu podczas jazdy, on się wtedy podniesie. Dojdziesz do balance pointu i gdy przedobrzysz, gdy on ci leci na plecy, bo wiadomo, czasem to przelecisz, wciskasz hamulec. Właśnie, a ciebie uczymy co? Na nożny pewnie.
No, no.
Na nożny, to wtedy wciskasz po prostu nożny hamulec i ten motocykl ci wraca. Tak to działa, wiesz? Nożny hamulec to jest taki ratunek.
Więc najlepiej go wyczuć, wiesz, jest tak, że gdy już przedobrzysz ten balance point, to delikatnie go tylko nacisnąć do takiego momentu, żeby on ci wrócił w balance point albo przed, delikatnie przed balance point, bo jak dasz za mocno, to to hukniesz na przykład mocno, wiesz, na ziemię, ale to też będziesz musiała po prostu wyczuć, nie? Więc będziemy jeździć, próbować, ale będziemy się starać dojść do takiego momentu, widzisz, do balance point. I nie bój się go podnosić, bo po prostu oprzesz się tam.
Oj.
Więc wiesz, ja mogę go wtedy zgasić, jak spanikujesz, nie będziesz wiedziała, co zrobić. Najważniejsze nie, nie, nie puścić się rękoma i nóg też nie ściągaj. Po prostu cały czas musisz tylko twardo siedzieć na motocyklu i nie spadać z niego.
No nie wiem.
Zna Znajdź luz.
A nie ma wyświetlacza.
Nie ma. <laughs> Niestety.
Motocykl dużo rzeczy nie ma.
A, a kiedy mam go podnieść?
Co?
<laughs> Jak ja mam go podnieść?
Masz. To masz.
Wiesz co, ja ci pokażę, zejdź sobie i ja pokażę, jak ja sobie stawiam, dobra, na koło. Tak spróbuję ci to pokazać. Na jedynce, weźcie sobie, odsuńcie się, żebym nie najechał. I musisz w jednym momencie bardzo energicznie puścić sprzęgło. To jest tak zwany strzał ze sprzęgła.
Ja tak robię.
Przy tym też musi być dużo gazu i wybicie delikatne z lat. To musi być coś takiego, jak ja teraz zrobię.
O jest. Mam tachykardię.
Widzisz, jeszcze raz. Musisz ten moment znaleźć, strzał ze sprzęgła i wybicia. Gazu tutaj trzeba dać dużo, bo to jest biedne sto dwadzieścia pięć, trzeba mu pomóc i wybić go z tak, z tak zwany zlot, nie? Ma może jakąś kurtkę ze sobą czy coś?
Ma, no.
To może na taki początek nie lepiej by było, żeby sobie ubrała, bo czasem żeby, żeby nie spadła, wiesz?
No.
Jak już by się ten nauczy w miarę czy coś, to...
Już prawie wyszło. O, elegancko. To było zajebiste.
No, troszkę więcej gazu przy tym. Strzał musisz energiczny zrobić, to musi, wiesz, ta klamka musi naprawdę szybko powędrować. Nawet możesz sobie zrobić takie zjechanie palca, żeby ona tak, wiesz, wystrzeliła.
Na spokojnie, na spokojnie. Kręć sobie go na przykład już wcześniej na jakieś obroty. Trzymaj sobie jeszcze lekko, tak? Bo teraz musisz tak jakby na, naraz, wiesz, trzy rzeczy zapamiętać. Szarpnięcie, strzał, to sobie na przykład już wcześniej wkręć go na jakieś pierwsze troszkę obroty. Zawsze ci to odpadnie już o jedna rzecz yy, do pamiętania i będzie ci może łatwiej wtedy, dobra? Sprzęgło, sprzęgło popuszczasz, a musisz yy, pachnąć, tak strzelić.
Puść, no.
Nie no, po to on jest. Honda, one tak muszą dostawać, bo jakby ona tak nie była męczona, to ona by się psuła wtedy.
O, pięknie.
Wiesz, nie jest to takie proste, nie, bo jak nikt nigdy nie jeździł na jednym kole, to nagle masz, wiesz, musisz strzelić w odpowiednim momencie ze sprzęgła, musisz dać y, dużo gazu i wiesz, o wszystkim pamiętać, to nie jest takie właśnie proste na, na sam początek.
Trzy rzeczy, no.
Ale pierwsze podrygi już są. I stopniowo coraz wyżej dalej.
No, jest coraz lepiej. To już było zajebiste.
Dobrze. Więcej gazu.
Już zmęczona?
A.
Musisz jej bardziej pomóc wybić wzrok. Pamiętaj, pamiętaj, żeby nóg nie ściągać.
Jak będziesz chciał, to zaraz ci to podreguluję, będziesz mógł bliżej trochę. Był rekord.
I mój przebiła. <laughs>
Dobrze było!
Ale ja nie zepsuję tu nic tym wyciem.
Nie, nie przejmuj się. No jak już czujesz, że ci ręce bolą, to się lepiej zmieńcie, bo wtedy już, już bardziej bolą ręce, to już nie wychodzi wtedy.
To już nie, nie wychodzi, no.
Bo ciężko to też tak zrobić, wiesz, jak kursy jazdy, no bo ciężko też zrobić instruktora jazdy na jednym kole, no nie, nie ma czegoś takiego.
Bo nie ma czegoś takiego.
To właśnie nie stresuj się, musisz, wiesz, wyluzować się, podchodzić do tego jak, jak zabawa. Wybić, wiesz, musisz go wybić i tak pół.
Ja! <laughs>
Jak już czuję, że ręce zmęczone, to rzeczywiście lepiej sobie odpocząć, nie? Bo jak już na takiej pompie, to mega, wiesz, nie wychodzi ludziom. Właśnie często ludzie przychodzą do mnie i tak jakby chcieli, wiesz, ten czas tak na me- mega, ale nie chcą sobie, wiesz, odpocząć. I to wtedy już nie wychodzi na przykład, nie? I jak taka osoba się zejdzie, nie wiem, na pięć dziesięć minut, odpocznie, siada na nowo i dopiero wtedy zauważa, że rzeczywiście no jest progres.
To jest progres.
Ja mam pytanie, jak ona mi się podniesie, to ja mam odpuszczać gaz, czy cały czas gazu dodawać?
Jak ona ci się podniesie, a dalej nie masz yy, tego balance pointu, to dalej gaz.
Mhm.
Odpuszcza się gaz dopiero, gdy dochodzisz do tego balance pointu, którego ci na samym początku pokazywałem, ten taki punkt zawieszenia takiego balansu.
Aha.
Wtedy dopiero się odpuszcza gaz.
Chyba mi jest lepiej bez. Zapomniałam o hamulcu!
Nie nagrałem tego? Kurczę, najlepszy moment był.
Dzięki.
A już nogi widziałem, już chyba chciałeś spuszczać, ale chyba za dobry.
No bo mi spadła jedna noga, a później sobie przypomniałam, że hamulec muszę nacisnąć.
Musisz trzymać.
Trzymasz to.
Wyczuć ten balans i hamulcem, żebyś nie poleciał do tyłu.
No, startowanie już masz w miarę ogarnięcie. Teraz kolejny etap właśnie wyczucie balansu.
Czyli hamulcem.
Jest dobrze, najważniejsze, że jest progres. Czasami tak się zdarzało, że trzy godziny i właśnie było cały czas o tyle podnoszenia i to wtedy, wtedy ktoś, wiesz, i szedł stąd niezadowolony. Ciekawe.
A masz tak jakieś presję taką?
Czasem, czasem tak mam, no właśnie zawsze chcę, żeby, żeby no, wiesz, zadowolony był każdy, kto tutaj u mnie jest. No czasem się, wiesz, nie da przeskoczyć tak, jak komuś to nie wychodzi, nie?
Mhm.
Jak widzę, że komuś wychodzi, tak jak wam teraz w miarę już zaczyna wychodzić, no to wtedy już mi ta też presja schodzi, bo widzę, że, że zaczynacie coś tam łapać.
Tak, pompuję przedramiona strasznie.
To koło boksuje.
Firma jest z jakimiś piaskami i często patrz, taki piasek jest.
Aha, i piasek jest, no.
Chwilę może pojeździmy tylko po tej części, zobaczymy tutaj, o do tej kreski, dobra? Tu sobie już zawracaj, bo tam jest troszeczkę ten asfalt bardziej śliski i uślizguje koło, dobra? Tutaj sobie.
Więcej gazu, na chuj. Więcej gazu! O to chodzi, więcej gazu. No dobrze. Zmiana.
Hamulec.
Do tego momentu, aż wciśniesz ten hamulec, ale już tak.
Już mi rękę spompowało.
Właśnie widziałem, że już ledwo się trzymałeś. Co.